Trzymajcie się mocno. Przyłapałem mojego kolegę, który gra w Minecrafta przez dziesięć lat i zrobił to. Czy wy to widzicie? Czy on przepala węgiel węglem? To jakby smarować chleb chlebem. To nie ma w ogóle sensu. Tak samo jak za bardzo sensu nie mają nowe zbroje dla psa, bo jak wszyscy chcieli zbroje dla psa, to myśleli o czymś takim, a nie o po prostu jednym wariancie, który delikatnie się różni kolorami. Więc tak, oczekiwania graczy nie zostały spełnione w ogóle, ale mogło być gorzej. Wyobraźcie sobie, że macie save'a przez dwanaście lat i to takiego całkiem sporego. Tutaj są zdjęcia. Nie wiem, czy to ktoś po prostu telefon nie przystawiał do obrazu i jak twierdzi, stracił ten świat. No, bardzo mi przykro. Ale wiecie, co jest dziwniejsze w światach? To, że mapa tutorialowa Minecrafta wygląda od góry jak mapa Fortnite'a. Ja nie gram w Fortnite'a, ale mam na tyle pojęcie, by stwierdzić, że tak, to jest fakt. Tylko dlaczego? Może po prostu wyspa Fortnite'a wygląda tak jak każda inna wyspa i dlatego każda inna wyspa będzie przypominać wyspę Fortnite'a? Wyspy się dzielą na dwa warianty. Te z wulkanem na samym środku i te, które nie mają wulkanu wcale i wyglądają jak Fortnite. <laughs> Na to wychodzi, nie? I wychodzi też na to, że ktoś stwierdził, że Derbis to po prostu kwarcowy pilar, który ma tysiąc lat. I patrząc na to od góry, faktycznie coś by z tego mogło wynikać, ale ja zauważyłem tutaj coś jeszcze bardziej dziwnego. Widzicie środek tego Derbisu? On nie jest na środku na prawo. Na lewo jest na środku, ale na prawo nie jest. Czemu? No nie wiem. Mojang, prosiłbym was, żebyście na to kiedyś odpowiedzieli. Co było trudnego w tym, żeby to po prostu było wyśrodkowane? Serio. Ale Mojang już wam nie powie, co zrobić, by gra wyglądała w ten sposób, no bo wiadomo, że ich lekiem na każde zło jest zrobienie Minecrafta Bedrock Edition i działa gorzej niż Java, ale ja wam mogę odpowiedzieć, bo zrobienie Minecrafta, żeby wyglądał w ten sposób, wiąże się z zainstalowaniem po prostu modów, bo czasem społeczność potrafi robić rzeczy sprawniej niż sam Mojang. Tutaj widzimy na pewno jakiś mod na lepsze latanie elytrą albo na jakąś F P V-kę, coś w ten deseń. Jak nie trudno zauważyć, podstawowym problemem takich generatorów świata jest to, że one fajnie wyglądają od góry, ale jak już gramy, no to po prostu z dołu to wygląda tak jakoś, e, pusto. Tutaj niby fajnie, nie? Ale ja szczerze mówiąc nie wiem, czy chcielibyśmy takiego Minecrafta, to znaczy przechodzić tysiąc bloków tylko po to, by zobaczyć, co jest na przykład za górą, którą widzimy cały czas. No aktualny generator świata, co by nie mówić, sprawia, że ta skala tego świata jakoś lepiej na nas działa. A to jest fajne, <laughs> ale do czasu. Do czasu też wszyscy myśleli, że Bedrock będzie lepszą wersją Javy. W sensie tak twierdził Mojang, więc y, zobaczmy. Animacje ręki, jak się zmieniają itemy. Ej, bo no wiedziałem, że to się różni akurat. Dobra, czyli uwaga, teraz zmieni rękę i aha, w Javie po prostu się zmienia, a w Bedrocku jest animacja wyciągania. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, chcecie więcej Reddita, to może zwrócimy z nim na pełnej parze. cztery tysiące łapek w górę to nic w porównaniu do dwustu godzin i miliona sześciuset tysięcy bloków, by zrobić co?
Ej, ja wiem, co on buduje. Dobra, teraz musicie zgadywać, ale ja już wiem. Jeżeli zrobiliście przede mną, to napiszcie w komentarzach. To jest oczywiście struktura, jak to się nazywało? No, no, że, no, nie wiem nawet, jak to się nazywa. Ej, zapomniałem teraz, serio. No ale, no, sami widzicie, jakby, dobra, to nie jest losowy zamek, to jest na podstawie wzoru matematycznego zbudowane i tyle powinniście wiedzieć. A jak to się nazywa? Nie mam pojęcia. Zapomniałem akurat teraz. Napiszcie w komentarzu. Zrobiłem zdjęcie wszystkich z nowym cape'em, czyli nową pelerynką. Ja jestem na prawo, ale w ogóle kto to pytał? Fajnie, że nam daje więcej pelerynek, fajnie, że w ogóle jakieś takie wydarzenie z tym związane było. Teraz wszyscy będą mieli pelerynki. Jak myślicie, co by się stało, gdyby Minecraft był dostępny na Steamie? Na pewno na Steamie byłaby to najpopularniejsza gra. Dlaczego tak mówię? Bo Steam ma wykres, gdzie pokazują najpopularniejsze gry, ile tam jest aktualnie graczy i tak dalej. No i aktualnie jest to C S G O. No wiadomo, że Minecraft co najmniej walczyłby z nim o pierwsze miejsce, o ile totalnie go nie detronizował. I ja bym wolał kupować tutaj Minecrafta niż w sklepie Windows. E, to tak <laughs> swoją drogą. Tyle na nich gadam, że żadnego deala nigdy z nimi nie dostanę. Okej, coś bardzo ciekawego w ogóle. Pewnie, że o tym wiecie, ale nowe pistony, to znaczy nowe pistony, stare pistony dostają nowe dźwięki, bo stary dźwięk pistona to było najgłośniejsze, co w ogóle mogło być. Ała, właśnie o tym mówię. A te nowe są jakieś takie bardziej przyjemne, takie klap, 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 a te... O, to jest straszne. Dobrze, że ktoś się na to wziął, szczerze mówiąc. Nikt nie prosił, ale każdy potrzebował. Straciłem swój hardkorowy świat, ponieważ przez to shieldy nie działają poprawnie dzięki Minecraft. Czy to jest Bedrock Edition? Nie, to nie jest Bedrock Edition, to jest y, Java, raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No, ja nie wiem, jakby dlaczego ktoś w ogóle się broni przed creeperem, shieldem, zamiast po prostu odbiec. To jest trochę łatwiejsze odbiec, no a dobra, no średnio to działa, nawet na szkielety. Czy są w grze jakiekolwiek podpowiedzi odnośnie progresji poza tymi dwoma? Okej, pierwszy portal nowym graczom totalnie uświadamia, że trzeba dokończyć ten portal, by coś się stało. Tak? Tak. Ten drugi w Mansion, nawet o nim nie wiedziałem, ale on sugeruje, że można znaleźć jeszcze taki portal, chociaż tutaj nawet bym nie wiedział za bardzo, o co chodzi, ale wyobraźcie sobie, jaki był Minecraft kiedyś. Teraz chociaż mamy podpowiedzi odnośnie craftingu, każdemu znana jest mechanika gry, ale kiedyś nie było żadnych podpowiedzi, jak cokolwiek craftować, wszystkiego trzeba było się uczyć z neta i ja się w takich czasach wychowałem. Huh, to było naprawdę ciężkie, musiałem się z tego wygadać, sorry. Zostawcie łapkę w górę. Gdzie jest ta tekstura zlokalizowana w plikach gry? Ej, to jest ciekawe pytanie, ale wydaje mi się, że to może nie być tekstura, tylko może być to po prostu generowane za pomocą kodu. Dobra rozkmina. Próbuję przejść Minecrafta jeżdżąc tylko na świni. Ludzie, czy wam się serio nudzi? <laughs> Ja ani raz... Nie, dobra, no nie tak, że ani razu nie przeszedłem Minecrafta. Na singlu? No w sumie mogłem nigdy nie przejść Minecrafta. W sumie nie widzę powodu, dlaczego miałbym to robić. To ultra nudne, znaczy nie mówię, że sam Minecraft sobie, ale w Minecrafcie jest tyle rzeczy do robienia, że naprawdę progresja tej gry dla mnie nic nie znaczy. Bo to nie o to chodzi, żeby Minecrafta przejść. W Minecrafcie się po prostu gra. Ale jazda na świni to już y, totalna jazda. Zobaczcie mój minecraftowy domek. O, o, ale słodko. Tak już, że normalnie aż czuję donatę ekipy w sobie. No jest bardzo, bardzo, bardzo słodko. Tylko szkoda, że w środku to nie jest wypełnione, bo z zewnątrz, wiecie co, to nie jest taki problem zbudować ładny dom. Tylko Inna sprawa, jeżeli chcecie go w środku udekorować, bo z zewnątrz to możecie robić kształty i tak dalej. No a w środku co? No a w środku potem tak te wszystkie duże domy wyglądają. Ładnie na zewnątrz, brzydko w środku. Coś jak ludzie i ich charaktery. Przeczytałem zakończenie Minecrafta po dziesięciu latach grania w grę. dwadzieścia lat od teraz będziesz bardziej zdziwiony rzeczami, którymi nie robisz, niż tymi, które zrobiłeś. Aha, tymi, którymi nie zrobiłeś, niż tymi, którymi zrobiłeś. Więc wyjdź poza swoje granice, eksploruj, śnij, odkrywaj. Autor nieznany. No, jest w tym coś takiego podnoszącego na duchu. Wielkie słowa w małej indie gierce, jaką był Minecraft kiedyś. Zrobiłem wentylator na zwykłym Minecrafcie, czyli że bez modów. No dobra, no to ja chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał. A! <gasps> Ej, co? Ej, dobra, nie spodziewałem się, że to będzie animowane. Ja na początku nie spodziewałem się, co on w ogóle robi, ale to wygląda autentycznie dobrze i to wygląda, jakby się ruszało. No nie mówcie, że nie. Czy to wystarczający inwentory, by walczyć z Wardenem? No, no, no ja nie wiem, bracie, jakby niby tak, ale trochę bym się jeszcze bał. Czy chcecie end update? Ej, i to jest ciekawe o tyle, że wszyscy mówią, no tak, niedługo będzie end update. A jeszcze pamiętam, jak Mojang mówił, że no, bo wiecie, end musi być taki pusty, bo to end, to pustka, tam nic nie ma, taki jest motyw. No ciekawe, jak będzie wyglądał end update. Ale jak dla mnie, w endzie mogłyby się znaleźć jeszcze jakieś rzeczy, może nie biomy. Biomy może nie. I raczej wydaje mi się, że biomów tam nie dodadzą, ale więcej struktur na pewno mogłoby tam się znaleźć. Już i tak tam nie jest aż tak pusto. Aha, to są te pelerynki, o których mówiłem. Wyszły faktycznie od Twitcha, jeszcze od TikToka. Przynajmniej wiem, których ludzi banować. Oczywiście tych z pelerynką na lewo. Portal hopping? Co to jest portal hopping? Enderperły mogą przejść przez wiele portali. Co? Okej. Czyli, że z jednego portalu do drugiego, do trzeciego. Czy on może jedną perłą przejść przez trzy portale? W sumie to dwa, nie wiem jak to liczy, może nawet cztery, dwa albo cztery. Uwaga, rzuca i... Tak, ej, co? To może być nowy, nieznany jeszcze sposób na teleportację. Jeżeli na przykład w piekle by zrobić coś, co by tą enderperłę dalej przerzucało, pamiętajcie, że w netherze szybciej się idzie, to moglibyśmy realnie robić teleporty na bardzo długie odległości za pomocą jednej perły. Fascynujące w sumie. Kto do diabła tutaj mieszka? Co to jest? Okej. Bardzo nietypowa struktura, bym powiedział. A, jakiś domek się spawnował pod ziemią. <laughs> Ale chłop się nie spodziewał, że znajdzie się w domu. O damn. I faktycznie, to tam mieszka. Ej, strasznie straszne. Ja bym był delikatnie zlęknięty, jakbym tam trafił. Czy jest to akceptowalne dla Education Edition? Gdy się użyje pufferfisha, powiedz pufferfish nadchodzi. Powtórz sto razy. A, i sto razy zespawnij jajo pufferfisha. Mhm. Ej, da się tak łatwo programować do Minecrafta? Czy to jest Scratch? Nienawidzę tej gry. Oho, dobra, kolejny śmiech na Bedrock Edition. Ja nie wiem dlaczego, ale ja mam wrażenie, Że ta seria trochę się stała serią kpiącą, a zarówno porównującą Bedrocka do Javy cały czas, bo nie da się uciec od wrażenia, że większość materiału tutaj to ludzie, którzy są po prostu wkurzeni na Bedrock Edition. I to naprawdę jest duża czerwona lampka dla Mojang, że coś ewidentnie poszło nie tak, bo o Bedrock Edition mówi się tylko i wyłącznie w tym kontekście. Minecraft ukryty gift na piętnaście. Co tu się dzieje? Czy to Google zrobiło? A, ej, można było co? Rozwalać w przeglądarce, czy co? Ej, w sumie jestem skłonny w to uwierzyć, bo Google lubi robić takie akcje. To, to jest naprawdę całkiem miłe z ich strony w wielu przypadkach. Tutaj też jest miłe, że wspierają Microsoft, swoją teoretycznie konkurencję, co nie? Pamiętacie jeszcze telefony Nokia z systemem Windows Phone? Czy jesteście za młodzi? Chciałem zrobić okrągły mine hub, czyli jakby hub bazy, ale Seed powiedział nie. Dobra, ale co tutaj może pójść tak? No kopię sobie dookoła, wszystko idzie zgodnie z planem. Czy tutaj będzie coś... Aha, aha, no dobra, no to zawsze mógł jakby dobudować, nawet nie wiem, czy dobudować nie jest łatwiej niż kopać, szczerze mówiąc, o wiele mniej pracy, więc ja nie wiem, na co on narzeka. Może za bardzo nie jest świadom, że wyszło mu to na plus. Czy ktokolwiek miał strzałę szkieleta wbitą w przycisk od drzwi? <laughs> Zaraz. Czy moby <laughs> są na tyle inteligentne, że szkielet otwiera drzwi dla creepera? <laughs> Jestem moron. Czy Mining Fatty Icon to łyżka? Ej, no właśnie, ja też za bardzo nie rozumiem. Dlaczego jeżeli nie można czegoś kopać, to ten enchant ma ikonkę łyżki? Chyba że to jest coś innego, to nie wiem, napiszcie, co to jest, bo no to jest jak dla mnie łyżka. W sensie, że co, że kopiesz skałę łyżką, to się nie dokopiesz, a ludzie tak z więzienia uciekali. Dostałem to z jednej eksplozji łóżka. Ej, faktycznie, przecież w piekle można wsadzić łóżka, a nie T N T. I tak robią pewnie normalni ludzie. Nie pytajcie, czemu na to nie wpadłem. Pixel Redux, czyli setny tekstur pack, który mówi, ej, zrobiłem Minecrafta w końcu ładnego. Tymczasem jedyne co robią, to sprawiają, że ten Minecraft wygląda pewnie po prostu dziwnie. Ej, to jest jak dla mnie taki trochę Faintful na sterydach? No, no tak bym to powiedział. Taki Faintful na sterydach, ale patrząc na to, tą teksturę diamentów, to chyba wolałbym Faintfula jednak. Pixel Redux, nie wiem, czy serio ludzie grają na takich tekstur packach? Dlaczego Mojang usunął prawdopodobnie najlepszy ekskluzywny item dla Bedrocka, czyli kamerę? No tak, była kamera na Bedrocku i ona normalnie robiła zdjęcia. To by było spoko, gdyby możliwość robienia zdjęć wyszła normalnie do Minecrafta. Wyobraźcie sobie wtedy na serwerach. Zdjęcia by latały, w sumie to może na przykład na Extreme lepiej, żeby takie zdjęcia nie latały, bo to mogłoby być po prostu złe. Ale czemu wrzucili kamerę? No bo Bedrock był w końcu w czymś dobry. Nie mogli oczywiście tego tak zostawić. Dzisiaj nauczyłem się, jak Cactus Block jest jeden piksel mniejszy, ale nie pokazuje tego tak jak Soul Sand. Aha, tutaj macie przykład na Armor Standie, tak? Czyli jeżeli Armor Stand ląduje na blok, to normalnie sobie stoi na tym pikselu, ale w kaktusie ten hitbox jest ukryty, czyli pomimo tego, że tutaj stoi, to tak naprawdę stoi piksel niżej. Faktycznie jest coś takiego, że jak się staje na kaktusa, to Wiemy, że się zapadamy. Pierwszy czas próbuję znaleźć y, kolory palet. Czy robię to dobrze? Brat to zrozumiał zbyt dosłownie. Niefortunny timing eksplorując pustynną świątynię. Okej, dobra, zobaczmy, czym jest ten timing. Pewnie jakiś mob przyjdzie i go tam wybuchnie. To by nie było dziwne. O, joj, joj! Dobra, akurat znajomy przyleciał, kiedy on to kopał. Zobaczcie. O nie. Czy on tam wybuchnie? Nawet nic nie robi, nawet nie próbował sobie uciec. On po prostu wybuchł. Znalazłem to podczas cave'owania i stwierdziłem, że to jest cool. W sensie, co jest cool? Tekstura tego? Ej, w sumie dobrze to wygląda w Deep Slate'cie, co nie? Czy że cool, że się dwa naraz zespałniły? Ej, ja blok emeraldu chyba na palcach dwóch rąk mógłbym wyliczyć, ile razy w życiu w ogóle znalazłem. Jaki jest najbardziej wkurzający mob w Minecraft? Dobra, to jest trudna decyzja. Silverfishe, myślę, nie są wkurzające aż tak, bo są na tyle, jak są wkurzające, są na tyle też słabe, że to się w miarę, wiecie, wyrównuje. Blazy są spoko, wieśniacy są głupi, ale spoko i myślę, że mały zombiak jest takim oczywistym celem, co nie? Ale z drugiej strony myślę, że jakby fantomy zostały usunięte z gry, to gra nic by nie straciła, a dalej byłaby spoko. Jeżeli jednak usunęliby małego zombiaka, to na przykład nie mógłbym robić takiego trolla jak wczoraj. Zobaczcie na kanale. Dlaczego wszystkie moje ryby płyną na dno? Co? Faktycznie, <laughs> może one tam toną. Co robicie z żelazem? Ja bym zbudował armię Iron Golemów. Potrójny mob spawner. Widziałem takie rzeczy na Extremie w sumie. Zauważcie, że pół serca nie jest nawet połową serca. No tak! Geniuszu, no dobra, może to po prostu żart. No, no wiemy. Zaraz, czy w Minecrafcie serio można zapłacić za to, by mieć tryb nocny w Minecrafcie? To znaczy ktoś sobie życzy trzysta dziesięć minecraftowych coinów za texture pack, <laughs> który zmienia białe na czarne. Bardzo, bardzo źle się dzieje z Minecraftem. Naprawdę. Chciałem zbudować nieskończoną Ikea w Endzie. Czy Endermany będą się spawnować w sklepie? No będą. Dlaczego ktoś chce budować nieskończoną Ikea w sklepie? Jakie to jest wielkie. O co chodzi? Say what? O, proszę bardzo, tutaj mamy pokazane wszystkie rzeczy, jakie zostały dodane w nowej wersji do tej pory. I powiem wam, że sama aktualizacja w sobie jest dla mnie dziwna. W sensie zmienia i dużo, i mało. Zmienia mało, to znaczy dodaje zbroję dla psa, jakieś cave'y, znaczy te katakumby, w których wejdziecie pewnie raz, dwa razy w życiu, młot, ale za to dodaje na przykład craftera. Crafter to jest naprawdę coś, co zmieni mega mechanikę Minecrafta. Dodaje Breeza, który jest nowym mobem, ale jest naprawdę starym mobem, który ma nową teksturę. Wiecie, Blaze, tego szkieleta na bagnach mogli sobie darować, bo szkielety są najbardziej wkurzające w tej grze i są najtrudniejszymi mobami tak naprawdę w grze, wcale nie creepery. Bardzo rzadki blok. Co to jest? Zaraz, czy ktoś mi wytłumaczy, co tu się stało? Jak to jest możliwe? Zrobiłem tą ilustrację, by zaprezentować twój pierwszy dzień na nowym świecie w Minecraft. Dobra, czyli, aha, To jest pierwszy dzień, że się kupicie w cave'ie. Drugi dzień budujecie domek. No, spoko. Bardzo w ogóle ładnie, ładnie narysowane. Czuję się zrelaksowany, jak na to patrzę. Który cover art jest lepszy? Czyli to jest podstawowa okładka Minecrafta, chyba pierwsza. To jest PlayStation Edition. To jest aktualna. Nie, ja myślę, że ta aktualna jest jak najbardziej git, chociaż ta pierwsza trochę lepiej pokazywała cały ten content. Chociaż tutaj są dalej te same moby. To jest nawet minecart i crafting table, nigdy tego nie zauważyłem. A, musieli zmienić, bo tu był tylko Steve, a potem dodali jeszcze Alex. To czekam na nową okładkę z wszystkimi dziewięcioma nowymi skinami. Robienie podstawowych skinów do Minecrafta jest beznadziejne, no bo i tak każdy sobie zmieni na swój, więc Steve i Alex było spoko, a tutaj mamy kolejną wpadkę na Bedrock Edition. Czy spopowane chorusy nie są tak naprawdę popcornem? <laughs> To jest, to jest, to jest, to jest mocna teoria, ale myślę, że ma jakieś oparcie na faktach. Pomóżcie, ta fraza nie jest dostępna. Co on napisał? Pomóżcie, ta fraza nie jest dostępna. Co, co on tu pisze? Cztery prywatne przejazdy. Co? A, to jest system cenzury w Minecrafcie. Coś pięknego, coś, co znam tylko z tego, że nie działa. Bo jeżeli chodzi o zwykłe przekleństwa, to zwykłe przekleństwa normalnie działają. Ale jak na przykład coś, co przekleństwem nie jest, no to czasem może nie zadziałać. Odwróciłem do mojego <laughs> kolegi w Minecrafcie. Serio? To się na tym naprawdę bardzo napracował. Prawie tyle samo, co jego kumpel będzie pracował, budując to od nowa. Najbardziej cool miejsce w Minecraft? No ja nie wiem, mieliśmy taki sam seed na Ferajnie. Szczerze mówiąc, mało praktyczne. Nie zauważyłem tego wcześniej, ale kiedy to ostrzeżenie zostało dodane, ten content jest dostępny w większości geograficznych regionów, ale zablokowany w niektórych. Zaraz, czy w jego regionie są zablokowane kolorowe, tęczowe włosy? To gdzie on mieszka? W Chinach czy w Korei? O, już mieliśmy gadkę o podstawowych skinach. Ulubiony podstawowy skin? No słuchajcie no. Steve, Steve to jest gigachad i w ogóle jakby, ja się dziwię, że jak są memy z gigachadem, to dają tego gościa z tą brodą, a nie po prostu Steve'a. Ale tak totalnie serio, no to myślę, że większość tych skinów jest jakaś taka beznadziejna. Ten chłop z metaliczną ręką jest spoko i nie wiem, i tego czarnego w czerwonej koszulce cały czas widzę, więc wydaje mi się, że te trzy skiny są spoko, no i Alex. A reszta? Reszta? Nie wiem po co. Dziewczyna z fioletowymi włosami. Po co? Możemy sobie robić własne skiny, a na markecie Bedrocka mamy ich tysiące w za dużej cenie niż to jest w ogóle warte. Bad Apple na redstone'owym komputerze z Minecrafta. Okej, czyli tutaj zrobił wyświetlacz. Ej, ale całkiem dobrze działa ten wyświetlacz. Tylko ja mam pytanie. Jak to jest zrobione, że to jest redstone, a nie command block? To znaczy, czy to gra na... Co? No command blocks, no data packs, no mods. No to jak? Jakim cudem tu się pojawia czarne i białe? Say what? Nie rozumiem. Jaka jest nazwa tego texture packa? Ej, ten texture pack jest stary jak świat. Co to jest za rzecz? Ej, to jest fireball, tylko nie wiesz czemu fioletowy. Nowy update jest zbyt dobry. Możesz teraz ściągnąć łódki z wil... Zaraz, co? Możesz ściągnąć łódki z villagerami. A, ej, faktycznie, to też daje w update'cie, że można na linii faktycznie ściągnąć łódkę. I tym oto sposobem możesz na przykład płynąć sobie... Ej, ale tak się nie dało wcześniej, że w łódce płynąć ten? To chyba było już wcześniej, nie? W sensie, wydaje mi się, że chyba to było przy okazji bambusowych łódek?
Coś takiego pokazane, albo tam mogło być tylko, tylko skrzynki, nie wiem, ale może dało się ściągnąć z łódki, a teraz się da ściągnąć po prostu z tego, nie, dobra, on po prostu da się ściągnąć z łódki. Czy ktoś zauważył, że zupdate'owali update block? Teraz to jest update. Ej, faktycznie, jest coś takiego jak update block, ale zmienili jego teksturę? Ale po co? To jest blok, którego i tak normalnie nie widzimy przez większość czasów, a w sumie większość to nigdy. Znalazłem tego zdepresjonowanego szkieleta i nie chciał we mnie strzelić. Ej, faktycznie on ma głowę w dół, on wygląda na smutnego. Smutny do kości. Ej, oni się z niego naśmiewają. Kiedy nie masz wystarczająco pieniędzy na Call of Duty. Ej, to jest serio mod? Tak, do... co? Ej, no nie. Ej, co? Tak dobre animacje w Minecrafcie? No wygląda to całkiem realistycznie. Wydaje mi się, że jest to serio mod, ale w sumie jakby to była animacja, to też, hmm, nie, są slajmy, nie wiem, mocne. Czy znalazłem Australię na swoim seedzie? Czemu on nie dał tego seeda? Ale tak, no wygląda jak Australia, totalnie. This sucks. Okej, jest jakiś banner, a... Oj, to jest oczekiwania versus rzeczywistość. Tak czasem jest, widzowie. Ja też mam oczekiwania, że zostawicie łapkę w górę, więc proszę, nie uświadamiajcie mnie o rzeczywistości. Po prostu zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek z Reddita. Do jutra, yo.